Dzisiaj jest jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Dzień Niepodległości. Jestem w Goczałkowicach Zdrój. Doszedłem do końca tej grobli na stawach. Jak widać, jest tu bardzo, a bardzo pięknie. Teraz wracam. Ale pięknie, pięknie, pięknie widać stado łabędzi krążące nad stawami. I teraz osiadły na wodzie. Przepiękny poranek jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Widać Beskidy w dali. Późna jesień. Bardzo dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień, wietrzny. I ciepło jest, chyba dwanaście stopni. Tam widać most na Wiśle. O tutaj.
Czekaj. Mam takie pióro. Znalazłem takie pióro. Chyba pięknie. Widać Gwarka, Goczałkowice, tu jest dworzec. Goczałkowice Zdrój. Pięknie trzcina, no ale przecudownie jest. Przejście. Krąży. Też jest dobrze. A tutaj jest po lewej stronie znacznie silniejszy wiatr, a po prawej już naprawdę jest spokojnie. Czy zrobimy to stado piękne łabędzi. O, sobie widać pięknie pływają przy gospodarstwie. Ryby jest. Wiele.
Coraz silniejszy wiatr, trzeba uważać, żeby nie zerwał czapki. Piękny poranny spacer w święto Niepodległości. jedenastego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Przebywam w sanatorium w Goczałkowicach Zdroju. Już powoli dobiega końca pobyt. Jestem tutaj no czternaście plus osiemnaście, osiemnasty dzień. Wtorek, środę. No i to się dzisiaj jest niedziela. Niedziela. Teraz spieszę na godzinę dziewiątą trzydzieści na mszę świętą do kaplicy szpitalnej. Tą mszę zamówiłem za moich rodziców Janinę i Stefana Dudałów. Także zostało jeszcze około kwadransa. Przyspieszam, coraz szybciej idę, żeby się nie spóźnić. Przy okazji powstanie ten króciutki film. Widać, ile jak, jak długa jest ta grobla, ile przeszedłem, a właśnie tam w oddali widać już Beskidy. No całkiem, całkiem wysokie są te góry. No pięknie widać to stado łabędzi, naprawdę. To przepiękne duże ptaki tu sobie pływają.
Wyjątkowo jest to ciepła jesień późna, także doskonała pora do spaceru.